Siemano, z tej strony KiFi i zaczynamy sobie mecz Weekly Drop, Weekly Drop odcinek y, piąty? Chyba tak, chyba będzie to piąty albo czwarty, nie jestem pewien. No i znowu spóźniony, przepraszam, no ale kurde, serio, szkoła przeszkadza. Szkoła jednak przeszkadza, zwłaszcza że nie tylko szkołę mam, a jeszcze mam inne zajęcia i jak na przykład yy, pff, kurs na prawo jazdy teraz robię, więc no już pewnie wiecie, bo mówię to chyba za, za każdym razem, jak się spóźniam. E, no i, no i co? I mam tak, że w sumie teraz jeszcze szkoła doszła, e, więc do jakiejś szesnastej siedzę w szkole, potem wychodzę, na osiemnastą czekam na jazdy, przychodzę, jest dwudziesta albo nawet dwudziesta pierwsza w domu i już mi się kompletnie nic nie chce. E, no ale dobra, teraz znalazłem chwilę czasu, no głównie dlatego, że jest sobota, więc sobie nagrywam i, i jak widzicie, e, mapa Schutz tym razem już chyba była w jakimś odcinku nawet, chyba w pierwszym, jak nie, albo w drugim, coś takiego. W drugim chyba było. No i wygrywamy sobie spokojnie. E, na pewno to wygramy, raczej nie będzie problemów jakieś. Ja już, już przyzwyczaiłem, że taka tradycja jest chyba, że w każdym weekly dropie wygrałem, nie? Chyba jeszcze nie było takiego weekly dropa, żebym nie wygrał. Chociaż może, nie wiem. E, nieważne. Dobra, mamy czwarty level. E, w ogóle potraciłem wszystkie skiny, no ale to już mówiłem, głównie <laughs> dlatego, że przez te naklejki i w ogóle jeszcze trochę bawiłem się w obstawianie, w ogóle skinów na właśnie takich jackpotach i tak dalej. Jak chcecie, mogę coś takiego nagrać, a to w październiku dopiero. E, jakąś koskę bym sobie na przykład obstawił. Co wy, co wy na to? To byłby niezły hazard, no nie? E, ja myślę, że spoko. Myślę, że mogę czegoś takiego spróbować. Chociaż ja nie mam szczęścia do takich rzeczy. Tak samo do openingów. Chociaż na pewno będę robił jakiś opening. Jeśli chcecie opening, to dajcie znać. Bo na razie chyba nie ma problemu, żebym to zrobił jakoś w najbliższym czasie. E, a tak swoją drogą, e, tych filmów będzie w ogóle mniej we wrześniu. We wrześniu będzie tych filmów dużo mniej. No właśnie z tej racji, że mówiłem, że szesnasta kończę, osiemnasta jazdy, e, no i, no i już po prostu nie mam czasu właściwie nawet dla siebie, a co dopiero na, na YouTube jeszcze. E, no i tak. Ale no we wrześniu, w październiku kończę te, te, te prawo jazdy, no nie, już będę sobie robił to prawo jazdy, więc myślę, że tych filmów będzie pojawiać się mniej, chociaż myślę, że dopiero od drugiej połowy października. Boże, nie mogę trafić. E, głównie dlatego, że jak już mówiłem i powtarzam i będę powtarzał, że w październiku zmieniam sprzęt, więc będzie to dla mnie takie o, trochę wow, no nie, będę musiał sobie wszystko poinstalować, potem potestować, pewnie Wiedźmina sobie kupię i też to będzie dla mnie trochę... Jeśli chcecie Wiedźmina, to, to mówcie, chociaż już pewnie nie chcecie, no ale dobra. E, Wiedźmina na pewno będę sobie chciał, nagram na pewno coś z tego.
E, bo to jest kozacka gierka, a że nie miałem jeszcze nawet okazji zagrać, tylko sobie oglądać mogłem co najwyżej. Więc będzie to dla mnie na pewno kilka dni, kilkaset godzin, no set może przesadziłem, no ale dużo godzin spędzonych w, w Wiedźminie myślę, że będzie. Tak samo G T A pięć, nie grałem jeszcze nigdy na kompie, na konsoli grałem, ale i to jeszcze nie u siebie, więc myślę, że dla mnie to będzie taka, takie nadrobienie tego wszystkiego, czego nie mogłem teraz grać z, z powodów sprzętowych. No i oprócz tego kupię nowy mikrofon, bo ten jest słaby. Znaczy, może nie odczuwacie tego, ale bo ja to trochę obrabiam, trochę ten i jakoś to dobrze wychodzi, ale na pewno chciałbym, żeby to wszystko jakoś jakość się podwyższyła. Poza tym mikrofon mi się na pewno przyda jeszcze w innych celach, e, więc spoko, no nie, kupię sobie. No jedenasty poziom i nie wygrywamy. Je-, jesteśmy na trzecim miejscu, znaczy na równi jesteśmy tak jakby, no nie? E, ale jesteśmy trzeci, jeśli chodzi o to ułożenie. Więc myślę, że trzeba sobie tutaj zanegować. Fajne jest właśnie to W H, jak ktoś dominuje. Znaczy fajne, dla, dla nas jest fajne w tej chwili, ale jeśli my mamy na sobie takie W H, to już tak fajnie nie jest. Dobra, mamy dwunasty poziom. E, w ogóle muszę wam powiedzieć, że gram sobie ostatnio często, znaczy często, właśnie jak przychodzę do domu i nic mi się nie chce, to zazwyczaj pyknę sobie jednego rankeda, no nie, i to by było na tyle. To Boże, co się dzieje z ludźmi, jak oni rage'ują w ogóle na cokolwiek, co on tak szybko chodzi? E, nie rozumiem w ogóle, dlaczego ludzie rage'ują z powodu gry. Z powodu tego, że na przykład ktoś gorzej gra, jakiś mój teammate gra, albo nawet ja gorzej gram trochę, ktoś coś, y, no nie uda mu się i od razu ten rage'uje. Taki rage jest w ogóle wyzywanie, że e, co za team, no nie, jak mam grać. Boże, ludzie, to jest tylko gra, jak można się tak w ogóle spinać o to, nie wiem, o głupią rangę, tak samo, dobra, spadłem ostatnio z M G jeden, bo w sumie nie gram i ostatnio w ogóle jeszcze członek mojego zespołu dostał bana, więc no to oczywiście od razu ranga w dół, nie zawsze, ale akurat w moim przypadku to, to akurat nie problem. No, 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 no. Więc Jezus, ja nie rozumiem, jak się można tak spinać o grę, bo to jest tylko gra, nie, nie wiem, nie dostajecie za to pieniędzy. Ja, ja rozumiem, jakbyśmy grali o pieniądze, chociaż też nie. Gramy dla zabawy głównie, ja nie wiem, gra to dla mnie gra, żeby się rozluźnić trochę z, z rozrywka jakaś, a nie, a nie jakiś sport czy coś. No, no sorry, ja tego tak nie traktuję. Co to za ścina była? O. E, jeszcze jeden poziom i mamy kosę. Ale mamy tutaj godnych rywali, bo, bo też mają piętnasty poziom. Więc potrzebuję... Dobra, dawać mi kogoś. Tam coś jest, dobra. Nie zabiłem, co prawda. No, już ktoś ma kosę, niedobrze, niedobrze. Ej, mieliśmy to wygrać. Czy to będzie pierwszy weekly drop, w którym nie wygraliśmy? No, oby nie.
No, niestety, nie wygraliśmy. Ale mamy drugie miejsce. Nie, trzecie, no, znaczy no. Dobra, standardowo musiałem sobie dobić level, ale to już chyba tradycja jest. E, no i co, zobaczymy co, co, co sobie dropło. Spadłem sobie do Golda cztery, to już mówiłem. Spokojnie, wbiję sobie ten M G jeden, jak tylko będę miał czas, żeby w ogóle grać, bo teraz, no jak mówiłem, no nie mam za bardzo czasu, żeby grać tak naprawdę. E, dobra, G S G jeden dżunglowany, paskowany, czyli broń warta zapewne trzy centy. Tu jak widzicie są moje naklejeczki beznadziejne. E, no i dobra, e, no zapewne w walkach, no cóż, no znowu, na, znowu w życiu mi nie wyszło, jak to mówię. I no cóż, jutro będzie prawdopodobnie case clicker, mam nadzieję, mam taką ogromną nadzieję i czekam, aż będę miał więcej czasu, żeby zrobić jakiś lepszy film. E, na tą chwilę to by było na tyle i do zobaczenia, widzimy się w kolejnych filmach. Siema.